Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym filmiku. Przychodzę do Was dzisiaj z paczuchą z Oriflame. Przyszła do mnie, przyszło do mnie to zamówienie z Oriflame i właśnie mówię, odpalę kamerę i sobie z Wami otworzę tą paczkę, żebyście zobaczyli też, co mi tutaj przyszło. Wiecie, to nie jest jakieś duże zamówienie z Oriflame, ale, ale wiecie, pokażę Wam, co mi tutaj przyszło. Także tak wygląda pudełko, nie jest ono dużych rozmiarów, zaopatrzyłam się <laughs> w nożyk i otwieramy. I otwieramy paczuchę. W środku wygląda to tak. Papier. <laughs> Papier to tak może niekoniecznie jest czymś interesującym. Tak to wygląda w środku i już Wam powiem po kolei, co ja sobie tutaj zamówiłam i co mi przyszło. Także tak, zacznę od tego. Zamówiłam sobie, słuchajcie, ten wellness pack dla kobiet. Pytałam Was, pytałam Was w którymś tam filmiku, nie? Czy polecacie te produkty, czy znacie te produkty i właśnie kilka osób polecało mi, że tak, że warto je zamówić. I wiecie, i zamówiłam sobie, zrobiłam sobie w ogóle tą subskrypcję, że właśnie yy, przez chyba trzy czy cztery miesiące będą katalogi, znaczy nie? Będzie mi przychodziło tak po, po jednym takim opakowaniu. Ciekawa jestem, jak to wygląda w środku, bo yy, że dwadzieścia jeden saszetek w środku ma być i w każdej saszetce ma być yy, dwie tabletki, mają, mają być dwie tabletki omega, yy, jedna tabletka astaksantyny i jedna tabletka multiwitaminy. Także ciekawa jestem tych suplementów. Powiem Wam, że po tej mojej chorobie bardzo chcę sobie odbudować organizm, bo to jest jakaś porażka. Ja, osoba, która w ogóle prawie że nie chorowałam nigdy, wiecie, nie miewałam problemów ze zdrowiem. W przeciągu roku, niecałego czasu, no bo jeszcze mamy listopad, ja brałam trzy razy antybiotyk w ciągu tego roku, z czego dwa razy, no to tak raz za razem. Pamiętacie, nie tak dawno byłam chora, nie? Co właśnie też miałam przepisany antybiotyk i właśnie wtedy tą przeklętą herbatkę z kwiatu <laughs> bzu sobie kupiłam. I wiecie, to wtedy też miałam antybiotyk, no i ja nie wiem, ile to minęło, z miesiąc czasu minęło, czy to dłużej już będzie. I to wszystko mi wróciło. I wiecie, i, i znowu następny antybiotyk. Powiem Wam, że chyba sama sobie też byłam trochę winna, bo y, tamtym razem, kiedy byłam chora, y, pani doktor chciała mi dać L cztery, nie? Ale oczywiście u mnie w pracy, no wiadomo, krzywo się patrzy na L cztery i tak dalej, nie? Człowiek myśli, że jest niezastąpiony i tak dalej, nie? <laughs> Więc ja to L cztery odmówiłam wzięcia L cztery. To było, pamiętam, w piątek, kiedy ja dzwoniłam do pani doktor. Yy, miałam wtedy na popołudnie do pracy i okłamałam panią doktor, że ja mam dzisiaj wolne, czyli piątek, że weekend też mam wolny i pani doktor mówi, że dobrze, proszę po, w poniedziałek zadzwonić, to wypiszę L cztery. Ja mówię, oczywiście.
I wiecie, ja chodziłam chora do pracy, jadłam ten antybiotyk, te leki, ale wiecie, chodziłam do pracy, wychładzałam się, tu mnie zawiało, tu mnie owiało i wiecie, być może dlatego ta choroba mi po prostu wróciła. I wiecie co, i powiem Wam, że teraz już naprawdę uczciwie się wygrzewałam. Leki biorę do końca. E, jeszcze biorę właśnie ten osłonowy taki multi coś tam. I chcę sobie po prostu, chcę po prostu zadbać o siebie, wiecie, chcę sobie odbudować tą odporność. Yy, chcę jakieś tam, powiedzmy, próbuję <laughs> wprowadzić zmiany żywieniowe, w sensie, że ja naprawdę staram się ograniczyć te słodycze, wiecie, tylko mi to za bardzo nie wychodzi. Ale tak jak mówię, nie, że na sto procent, że zero słodyczy i tak dalej, bo to na pewno, to na pewno by mi się nie <laughs> sprawdziło, ja w to sama nawet nie wierzę. Ale wiecie, chociaż postaram się ograniczyć te słodycze, będę się starała. I właśnie, i właśnie jakieś takie suplementy sobie chcę włączyć, no to będą te suplementy właśnie. Także... A, to są takie kolorowe saszetki. Zobaczcie, już Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Mhm, i jest dwadzieścia jeden takich saszetek. A ta jedna tabletka ma taki dziwny, taki dziwny kolor, wiecie? Nie wiem, czy to jest normalne, że ona taki ma mieć kolor. Taka jakaś jest w kropki. Nie wiem, czy wy to widzicie. Ale potem jak wyjmę z opakowania, wiecie, to przyjrzę się bardziej tej tabletce. Po prostu jakiś taki inny, dziwny trochę <laughs> dla mnie ma kolor ta biała tabletka. Czy ona nie jest jakaś coś tam, no nie wiem. I wiecie, i mało tak, mało, że ja sobie chcę zrobić tę kurację, przeprowadzić, to moja córka powiedziała, że ona też to będzie brała. Także razem sobie robimy taką kurację. Przez kilka miesięcy sobie zrobimy tę kurację, że wiecie, po takiej jednej saszetce y, dziennie będziemy sobie zażywać. I zobaczę, będę Wam meldować, czy jakieś zmiany pozytywne widzę u siebie, czy nie. Y, ja sobie już to... Tak, ja sobie już to dzisiaj wieczorem wezmę, wiecie, na noc sobie zażyję taką jedną dawkę. Także tak. Potem dalej mam ten zestaw, który zamówiła moja siostra dla Martusi, dla tej dziewczynki z Ukrainy. Ten zestaw to jest cytryna i werbena, mydełko do rąk i balsam do, do rąk i do ciała. Fajne takie dozowniczki. W ogóle Oriflame ma bardzo ładne te opakowania. Bardzo mi się podobają. Yy, większość opakowań bardzo mi się podoba. Tutaj mam mydełka jagodowe. Jedno jest dla mnie, drugie jest dla kogoś innego, dla znajomej. E, właśnie mówiłam Wam, że sobie zamówię to mydełko, bo no, przepiękny zapach. Przepiękny, przez opakowanie nie czuję. Czekajcie, ja sobie muszę to powąchać.
Mm, to piękny zapach. Aczkolwiek to mydełko, które mam pod prysznicem właśnie, to, to mięta malina. To wiecie, ja już tak gdzieś na z połowy go zużyłam i zauważyłam, że im bardziej go zużywam, to on, to mydełko jakby mniej pachnie, wiecie? Nie wiem, czy ten zapach się ulatnia, czy po prostu mniej pachnie niż na początku. Przepiękny zapach, takie jagódki. O ile mm, ze stronki pachnącej wydawało mi się, że nie czuję takiego zapachu typowo, wiecie, jagodowego, o tyle tutaj to tak, mhm, zapach takich jagódek z lasu. Mm. I ta grafika tutaj śliczna na tym mydełku, taki wieniec z kokardą. Także tak to mamy to. Potem tutaj są gąbeczki. Monty, proszę, nie szczekaj teraz. Yy, zamówiłam sobie gąbeczki do podkładu, ale wiecie, do czego ja te gąbeczki potrzebuję? Yy, bo sobie będę robiła jakieś tam kombinacje z paznokciami, będę próbowała przynajmniej. Yy, chciałam, a dokładnie chciałabym sobie zrobić ombre na paznokciach. Może nie na wszystkich, ale no jakieś tam sobie chciałam trochę pokombinować z tymi moimi paznokciami. I wiecie, i tą gąbeczkę sobie potnę, jeszcze zobaczę, jaką ona ma, wiecie, jaki ten materiał jest, bo ja widzę, że ona jest taka bardzo, bardzo, bardzo gładka. Zobaczę, czy ona mi się w ogóle nada do tego, <laughs> do czego chcę, żeby mi się nadała. Chciałam ją sobie po prostu na mniejsze kawałki pociąć i wiecie, i do paznokci użyć. A jeżeli jednak się okaże, że po prostu za gładka jest ta gąbeczka, no to normalnie sobie ją do podkładu, wiecie, do kremu B B nakładania wezmę. Tutaj jest lakier do paznokci. Lakier do paznokci z tej serii The One Ultimate Gel. Ten lakier zamówiła sobie moja córka i powiem Wam szczerze, że on wydawał się być bardziej czerwony, mam wrażenie, na <laughs> w katalogu. Może mi się wydaje, może po prostu sobie źle zapamiętałam. Może to o jakiś inny chodziło lakier. Po prostu inny lakier może ja mam na myśli, a wiecie. No w każdym bądź razie taki kod mi moja córka podała, więc ja jej taki zamówiłam. Te perfumki, takie perfumki, słuchajcie, miałam... Te perfumki wskoczyły mi, kiedy sobie tam robiłam zamówienie, że mogłam je zamówić za cztery dziewięćdziesiąt. Ja nie znam tych perfum, nie wiem, co to są za perfumki. I wiecie, i, ale mówię, no jak za cztery dziewięćdziesiąt to zamówię. Tym bardziej, że pisało, że jest to woda perfumowana. I wyskoczyła mi też taka fajna promocja i właśnie to mnie zastanowiło, że to jest, wiecie co, z tej promocji Klub Dobrego Sprzedawcy czy coś takiego. Wyskoczyło mi, że mogę sobie zamówić dowolny kosmetyk do pielęgnacji cery za cenę dziewięć dziewięćdziesiąt złotych w przedziale cenowym chyba od zera do dwustu złotych.
I zamówiłam sobie takie serum do twarzy z No, z No Age, z tej serii No Age. Takie za, cena, no pewnie niepromocyjna, tam było sto sześćdziesiąt pięć złotych i faktycznie w zamówienie wskoczyło mi to za dziewięć dziewięćdziesiąt. I wiecie co, nie ma tego kosmetyku, nie przyszedł mi. Może ta promocja się jakoś tam gryzie z tą promocją? Że po prostu może tamta promocja by była dla mnie, gdybym tego nie zamówiła? Nie wiem. Powiem Wam, że jeszcze nadal jest mi się trochę ciężko połapać w niektórych tematach. Czasem dziewczyny, które piszą, które się wpisały do mnie, do mojej grupy, do Oriflame, piszą mi jakieś zapytania i czasem ja nie umiem na te pytania odpowiedzieć. Także dziewczyny, ja Was bardzo za to przepraszam. Wiecie, że ja szukam informacji, żeby Wam na to odpowiedzieć, ale przepraszam Was, że nie umiem tak z marszu Wam odpowiedzieć na to pytanie, ale proszę Was o zrozumienie, że po prostu, no ja też się tego dopiero <laughs> uczę, ja też jestem świeżynką. <laughs> Także tak. Yy, I jeszcze się zwrócę do dziewczyn, które są w mojej grupie w Oriflame, że tak jak mówiłam, ja nie chcę być nachalna, ja nie chcę być i, i, nie, i staram się nie być i myślę, że nie jestem <laughs> jakoś tam natarczywa, nachalna i tak dalej. Ale jeżeli macie jakiekolwiek pytania i chcecie ze mną jakiegokolwiek kontaktu, słuchajcie, piszcie, dzwońcie do mnie. No, kiedy będę w pracy, to mogę nie odebrać telefonu, ale to od-, oddzwonię w, naj, wiecie, w najszybszym możliwym czasie. Także jeżeli tylko cokolwiek, to piszcie śmiało, jeżeli chciałybyście iść też w tym kierunku biznesowym i chcecie jakieś informacje ode mnie głębszych wi-, uzyskać, piszcie dziewczyny. I tak jak mówię, że jeżeli ja nie będę umiała odpowiedzieć Wam na to pytanie, to będę szukała dalej tych odpowiedzi na te pytania i wiecie, i, i będzie dobrze. I, I skoro jestem jeszcze przy tym temacie, to chciałam jeszcze dodać, że jeżeli ktoś mnie ogląda i chciałby dołączyć do mojej grupy do Oriflame, to pewnie pod filmikiem umieszczę linki, a jeśli nie, to na mojej stronie głównej informacje o mnie, tam są linki, możecie sobie klikać, się zarejestrować, albo też zrobić sobie zakupy, jeżeli nie macie konsultantki w pobliżu, możecie sobie zrobić też zakupy z mojego linku. Zapraszam Was serdecznie. I wracając do zamówienia, w, w, zostały mi tutaj już tylko dwie rzeczy i to jest y, płyn micelarny. I to jest płyn micelarny, tak dobrze ja to mówię? Jezu, ja mam problem ze wzrokiem. Tak, płyn micelarny. I to jest y, płyn micelarny, który mi wskoczył chyba za koszt wysyłki, wiecie? Jako produkt za koszt wysyłki. Także tak, płyn micelarny. Chętnie go sobie wypróbuję, bo bardzo lubię i zawsze jestem bardzo ciekawa produktów do, wiecie, do demakijażu.
Mam parę takich swoich sprawdzonych z Avonu, ale wiecie, ale lubię też sobie coś tam próbować od czasu do czasu, coś innego. I powiem Wam też, że raz byłam w Auchan na zakupach i taka dziewczyna, i byłam akurat tam na tym stoisku kosmetycznym, nie? I taka dziewczyna wpadła i coś tam do, przez telefon do kogoś mówi, że no, że jeszcze tego zarąbistego płynu z Garniera szuka, nie? I ten, i słyszę tą rozmowę, nie? Że mówi, że kurde, nie ma chyba, no chyba nie ma, nie? A potem tak się schyliła i tam wygrzebywała coś, nie? I słuchajcie, patrzę, ona jeden, drugi, trzeci, czwarty, cztery te płyny wzięła, nie? Tak, tak sobie tutaj naukładała. I jak ta dziewczyna odeszła, nie? To ja też tam poszłam, <laughs> też wsadziłam rękę. Wygrzebałam też ten płyn i to był właśnie płyn micelarny z Garniera. Ale ja go wtedy nie kupiłam, bo po prostu miałam w domu zapas kosmetyków do demakijażu, więc no mówię, bez sensu. Ale właśnie no taka rekomendacja jakby od tej dziewczyny, nie? Że chyba fajne są te płyny z Garniera też, te płyny micelarne. I tutaj znajoma moja zamówiła sobie mm, taki krem pod oczy z serii Optimals. I to już jest, kochani, wszystko. E, tutaj jeszcze mam... A to Oriflame mi dorzucił, bo ja tego nie zamawiałam. E, biżuteria, biżuteria, co ja powiedziałam? <laughs> Biżuteria. Taką go dostałam gazetkę i tutaj różne są zaprezentowane. Piękna ta biżuteria też jest z Oriflame. Piękna. Bardzo mnie kusi, jednak no cenowo wydaje mi się, że nie jest to tania sprawa. Także na razie jeszcze z biżuterii sobie niczego nie zamówiłam. Na razie nie planuję też zamówić, bo mam tych różnych rzeczy, wiecie. Może inaczej, tego nigdy nie jest za wiele, ale nie mam czegoś takiego, że o, że chcę coś zamówić, bo ja czegoś potrzebuję, że czegoś konkretnego na przykład mi brakuje, nie? Nie mam tak, więc na razie z biżuterii nie będę niczego zamawiać. I tutaj dostałam już kolejny katalog. I to będzie katalog od siódmego grudnia do dwudziestego siódmego grudnia, czyli już taki typowo świąteczny, nie? Znaczy świąteczny, świąteczno-noworoczny. Tak już z tego katalogu, żeby na święta sobie zamówić, to już tak nie, to już tak no ostatni gwizdek, że tak powiem. <laughs> Także tak, zaraz sobie usiądę, zrobię sobie tą moją herbatkę z kwiatu bzu i wiecie, i sobie przejrzę katalog. Piję nadal tą, tą herbatę, wiecie, i będę ją piła. Będę ją piła chyba dopóki mi się te wszystkie opakowania nie skończą, bo po prostu, bo tak jak mówię, chcę do końca wyzdrowieć. To już mam wszystko, puste pudełko. E, przyszedł mi też dzisiaj powerbank dla Kamili. Wy pewnie ten filmik będziecie oglądać w niedzielę albo w poniedziałek, ale nie martwcie się, zdążył powerbank przyjść przed, przed tym wyjazdem do Energylandii, żeby tylko, wiecie, nie okazało się, że to jakiś bubel popsuty jest. Ale mam nadzieję, że nie, że wszystko będzie działać.
Paragon. O, taki powerbank. W kolorze chyba czarnym, tak, czarnym. Powerbank i taka ładowarka do niego, nie? I wzięłam ten właśnie z tymi, z tą większą ilością jednostek, nie wiem, czy tak się to mówi. Ten dwadzieścia tysięcy, wiecie, wzięłam amperogodzin, czy jakoś tak. <laughs> Także tak, kochani. To tyle, co dzisiaj chciałam Wam pokazać i powiem Wam jeszcze, że po prostu od, od kilku dni mam takiego nerwa. Mam takiego nerwa, wiecie co? Nie wiem, czy obserwujecie taki profil na Instagramie Dios. To jest taka organizacja charytatywna, która zajmuje się pomocą z, zaniedbywanym zwierzętom, nie? I teraz jest, może słyszałyście, taka głośna akcja z detektywem Rutkowskim. I po prostu chodzi o tego kuca, nie? O tą sprawę w Wałbrzychu. Jeśli ja nie będę Wam tu opowiadać o tej sprawie, bo to chyba jest taka dość delikatna sprawa i żeby mi gdzie filmiku nie zablokowali, <laughs> wiecie, to ja tutaj się nie będę zagłębiać w szczegóły. Jeżeli słyszałyście o tej sprawie, to pewnie wiecie, to wiecie co, o co chodzi i ten, a jeżeli nie słyszeliście o tej sprawie, to słuchajcie, wpiszcie sobie na przykład, nie wiem, detektyw Rutkowski, Wałbrzych, pani Sylwestra, o, po takich hasłach spróbujcie znaleźć. Powiem Wam, że jeśli chodzi o detektywa Rutkowskiego, <laughs> moja córka się ze mnie śmieje czasem, ja bardzo lubiłam detektywa Rutkowskiego, wiecie? Może za dużo bym to było, gdybym powiedziała, że byłam jego fanką, bez przesady, ale słuchajcie, do niedawna ja bardzo lubiłam detektywa Rutkowskiego, wiecie? I owszem, nieraz czytałam jakieś tam hejterskie posty, hejterskie komentarze na jego temat, że nawet fryzury się potrafili jego czepiać i ten. A powiem Wam, że po prostu ten Rutkowski, to on to jest dla mnie taką postacią, która mi tak imponuje, wiecie? Że po prostu, że pomimo tego całego hejtu, że on tak idzie do przodu, tak się roz... cały czas się rozwija, tyle osiągnął w swoim życiu, że zawsze miał odwagę iść pod prąd, jak tam nieraz, wiecie, czytałam te artykuły o nim. I wiecie, taki nieustraszony, taki po prostu, taki człowiek, który dąży do spełniania swoich marzeń i spełnia te marzenia. No tak mi ten człowiek zawsze imponował, pomimo tego, że no głośno było zawsze o tym, że ludzie się z niego śmiali, że tam źle o nim mówili, źle o nim pisali. Ale słuchajcie, ja tego Rutkowskiego, ja i tak lubiłam tą, tę jego postać, nie? No bo jako człowieka to ja go tam nie znam, no ale tę jego postać, jaką znam z mediów, że słuchajcie, jak nie lubię programu Taniec z Gwiazdami, <laughs> tak słuchajcie, teraz jak Rutkowski był w Tańcu z Gwiazdami, ten program chyba inaczej jakoś się nazywa teraz, nie?
To słuchajcie, dwa pierwsze odcinki, ja pomimo tego, że ja nie lubię tego programu, ja obejrzałam dwa odcinki ze względu tylko na detektywa Rutkowskiego, wiecie? No tak, lub, tak po prostu lubiłam tego Rutkowskiego. I słuchajcie, jak go bardzo lubiłam do tej pory, tak teraz po prostu nie znoszę tego człowieka. Po prostu nie do uwierzenia jest, jaką on gra, wiecie, rolę w całej tej sprawie w tym Wałbrzychu. No po prostu mam, mam, no nie wiem nawet jak mam to powiedzieć, no żal do niego, to w ogóle nie takich słów chciałabym użyć. Wkurzył mnie ten Rutkowski i powiem wam, że teraz już moje, po prostu moje <laughs> uczucia się zmieniły i nie cierpię tego człowieka, wiecie? Nie cierpię tego człowieka. Ostatnio moja Kamila włączyła mi taką konferencję, jaką zwołał Rutkowski tam pod jakimś urzędem i po prostu wiecie co, wszystko to, co on tam, to wszystko jest poniżej pasa po prostu. Nie do uwierzenia jest, jaka w Polsce jest korupcja, jakie jest, są sprzedawczyki, jak po prostu urzędy mają różne powiązania, wiecie, machlojki i tak dalej. Nie do uwierzenia jest i po prostu i Rutkowski w tym wszystkim, w takiej roli, no masakra. I moja Kamila też mi znalazła, wypłynęła rozmowa i to w internecie można znaleźć też tą rozmowę, gdzie urzędnik ze starostwa powiatowego w Wałbrzychu dzwoni do Rutkowskiego właśnie, żeby go prosić o pomoc w tej sprawie, nie? Oczywiście używa tam wulgaryzmów, wiecie. I ta rozmowa wypłynęła. Są tam jakieś teksty w stylu, że Sylwka ci się odwdzięczy, wiecie. Jakiś taki po prostu... <laughs> Jak jesteście ciekawe, to sobie to znajdźcie. I wiecie co, i powiem wam, że no jestem taka wściekła na tego Rutkowskiego, że on w ogóle, wiecie, w tym uczestniczy wszystkim, że... Bo wiecie, ja mam tak też, że mnie bardzo boli serce o los zwierząt, wiecie, tak, tak mam. I to, że ja nie jem mięsa na przykład, to też jest spowodowane tym, że ja kocham zwierzęta i ja nie jem mięsa. Owszem, ja czasem opowiadałam historyjkę i, i, może, i nie wiem, czy tutaj na YouTubie wam od tego nie opowiadałam, że jak raz smażyłam sobie nuggetsy do pracy, yy, właśnie sześć lat temu i zapach tego mięsa mnie to odrzuciło. Ugryzłam tego nuggetsa i po prostu mnie otrzęsło i od tej pory nie chyciłam się mięsa. I tak czasem właśnie opowiadałam ludziom, że mój organizm jak gdyby odrzucił mięso, nie? Ale wiecie co, to nie do końca chyba jest tak, nie do końca, wiecie, jest to prawda. Znaczy, no to jest prawda, <laughs> że ja smażyłam te nuggetsy, ale mm, wiecie, ja potem, bo to po prostu potem miałam też ciągotki jakieś tam do mięsa i jak gdyby ja walczyłam z tym poniekąd, żeby nie jeść tego mięsa. Ja na przykład lubiłam kabanosy drobiowe, yy, Lubiałam na przykład, wiecie co? Mm, pasztetową od Dudy. Taka świeża bułeczka, kajzerka, nie? Grubo masłem posmarowana i ta pasztetowa na tym. Albo hamburgery z McDonalda. I wiecie, i ja po, jakim, po, po tym czasie, kiedy ja odstawiłam mięso, ja miałam taką chętkę, że a może by tak wrócić do mnie, albo to bym zjadła, czy tamto bym zjadła, ale ja ze sobą walczyłam, bo nie chciałam jeść zwierząt. Mówię, ja tego przemysłu wspierać nie będę. Ja kocham zwierzęta, ja nie chcę jeść zwierząt i wiecie, i bardzo jestem za zwierzętami. I ta cała sprawa właśnie w tym Wałbrzychu tak mnie gdzieś emocjonalnie rozwaliła, powiem wam, i ten Rutkowski w całej tej sprawie, zamiast bronić tego biednego konika jeszcze, po prostu wiecie co, no, chora sytuacja. Chora sytuacja. Tak może dla tych osób, które nie wiedzą, o co chodzi w tej, w tej całej sytuacji, to tak krótko tylko powiem, że chodziło o to, że w tym Wałbrzychu kobieta, pani Sylwestra, kobieta na stanowisku, chyba lekarz weterynarii, coś tam policyjny jakiś ona też ma tytuł. I wiecie, kupiła sobie, nie wiem, czy miała jakiś kaprys, fanaberię, czy nie wiadomo co, kupiła sobie kucyka i tego kucyka strasznie zaniedbała. Ten kucyk zagłodzony, chory, wiecie, leżał i konał w jakichś tam zaroślach, chaszczach za jej domem. I wiecie, i ktoś to zgłosił i te chłopaki z Dios się o tym dowiedzieli, przyjechali i zabrali jej tego konika. Zabrali konika, od razu zawieźli go gdzieś tam, gdzie udzielono mu pomocy, ten konik jakąś tam operację przeszedł i tak dalej, nie? A wiecie, a z tego urzędu, że, że właśnie chłopaki z Dios zaczęli robić smród <laughs> i tam w tym urzędzie, tej pani Sylwestrze szczególnie, to wiecie, to yy, zwrócili się o pomoc do detektywa Rutkowskiego, nie? A przecież do detektywa to człowiek się zwraca o pomoc, jeżeli czegoś szuka, nie? A chłopaki z Dios, przecież oni nie ukrywali tego konika nigdzie ani nic, nie? Tylko oni są otwarci na to i powiedzą, że gdzie ten konik jest i tego. I wiecie co, i taka chora sytuacja, i oni teraz się szarpią, kłócą i nie wiadomo co, i bynajmniej nie chodzi teraz o dobro tego konika, tylko wiecie, taka walka, nie? A najbardziej w tym wszystkim tego konika zaniedbanego szkoda. No masakra. Tak, tak, po prostu wiecie co, tak mi leży na sercu zawsze los zwierząt, jak właśnie ludzie się źle obchodzą ze zwierzętami. Tutaj u mnie w moim bliskim otoczeniu też mam przypadek, gdzie bardzo źle są traktowane dwa psy. I wiecie co, i też, że tak powiem, szukałam pomocy dla tych psów, nie? To powiem wam, że tak jest ciężko. Towarzystwo T O S w Częstochowie, nie? Gdzie zgłosiłam to, że psy są źle traktowane, że być może głodzone, że pies jest, wiecie, nie chcę też za dużo mówić, no bo to jednak ten filmik nigdy nie wiem kiedy i kto go może też obejrzeć, nie? Ale wiecie, i dostałam, jedynie jedną odpowiedź, jaką dostałam, to że no oni tylko działają na terenie Częstochowy, nie?
I wiecie, i a, bardzo, bardzo jest mi szkoda zwierząt. Wiecie, jak gdzieś słyszę właśnie, że zwierzęta są źle traktowane i ten, to tak mi gdzieś leży na sercu los zwierząt zawsze, że mówię wam. Ja na przykład bardzo też lubię słuchać podcasty kryminalne i, yy, i mam tak, że o ile jakieś tam sprawy morderstw czy coś mnie nie obrzydzają, nie, wiecie, no, no jakoś lubię słuchać takich podcastów, nie? O tyle, jeżeli widzę w tytule, że coś tam będzie o zwierzętach albo o dzieciach, to ja od razu taki podcast wyłączam i po prostu, czy filmiki na YouTubie też, czy coś nie. O krzywdzie zwierząt i o krzywdzie dzieci ja po prostu nie mogę słuchać. Bardzo to na mnie jakoś działa. Także tak, uważam, że tą sprawę w Wałbrzychu należy jak najbardziej nagłośnić, rozgłośnić, bo wiecie co, bo to po prostu straszne jest to, co tam się wydarzyło. Także tak, kochani, mój Monty się zaczyna uaktywniać. <laughs> Muszę z nim w ogóle wyjść na dwór, bo już długo nie był. Musimy się na jakiś spacerek. Także tak, kochani, żegnać się będę z wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Dbajcie o siebie, bo panują wirusy, choróbska przeróżne, także dbajcie o siebie, ciepło się ubierajcie, zażywajcie witaminki. I tak, kochani, i co? Do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!